Witajcie! Znajdujemy się w nowoczesnym bloku położonym na zadbanym i zamkniętym osiedlu, będącym częścią warszawskiej Białołęki. Mieszkanie, które chcę Wam zaprezentować, ma pięćdziesiąt pięć i pół metra kwadratowego i mieści się na szóstym piętrze. Zapraszam do środka. Mieszkanie jest bardzo jasne i zawiera funkcjonalny układ pomieszczeń. Z przedpokoju mamy przejście do sypialni wyposażonej w łóżko dla dwojga, sporą szafę wnękową oraz dwie szafki nocne. Kolejnym pomieszczeniem jest mała garderoba. Za nią mieści się oddzielne W C oraz łazienka wyposażona w prysznic, umywalkę z zabudową meblową oraz pralkę. Centralnym punktem mieszkania jest salon z częścią jadalnianą oraz w pełni wyposażonym aneksem kuchennym, z którego wyjdziemy na spory balkon. Ostatnie już pomieszczenie w mieszkaniu to obecnie pokój dziecięcy, mogący pełnić również funkcję pokoju gościnnego lub gabinetu. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta i chciałbyś zobaczyć mieszkanie na żywo, zadzwoń i umów się na spotkanie.